Także ten.
No ja właśnie nie wiem.
Może na razie nie, nie mówmy o tym.
To po co nagrywasz?
Bo chcę.
A siła te chłopy, siły nie mają, to jest to.
Bo nic innego nie jest, to trzeba siłę mieć.
Wiesz co, nie wiadomo, czy coś takiego w ogóle będzie.
Ale coś do nas, nie?
Mhm. Ciężko. Dobra. Panie Stasiu, uśmiech.
Oni już tam mówili, ja wiem. Taką niską oni chcieli, nie?
No, no, tam żeby do chłopaków stali.
Właśnie oczywiście ciężko to właśnie z dupkami. Ale coś było, no.
No, no i do mikrofonu też by było fajnie.
No. Mikrofala.
No.
Mikrofala była nowa, ale rozbita.
No, to szkoda. Dobra.
Ale nie ma sprawy.
To do widzenia.
No,
Ejo.
Wielce jajka.
Tam go postaw na dół.
Uważać na słowa, tak? Bardzo proszę. Bo później na stronę wrzucę, a tam będzie... Aj, słońce świeci.
Sprawny, kurde, no.